Kina Malpartida to jedna z najważniejszych postaci w historii peruwiańskiego sportu. Jej droga do światowej sławy była pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji, wyzwań i pasji, które uczyniły z niej zarówno ikonę sportu, jak i inspirację dla wielu młodych ludzi. Choć najbardziej znana jest jako mistrzyni świata w boksie w kategorii superpiórkowej WBA, jej życie to znacznie więcej niż sportowe osiągnięcia. Początki i wczesne życie. Kina Malpartida urodziła się 25 marca 1980 roku w Limie, stolicy Peru, w rodzinie o artystyczno-sportowym zapleczu. Jej matka, Susy Dyson, była modelką, natomiast ojciec, Oscar Malpartida, był znanym peruwiańskim przedsiębiorcą i miłośnikiem sportów, co wpłynęło na wychowanie Kiny. W jej domu sport i sztuka były codziennością, ojciec często zabierał ją i jej rodzeństwo na plażę, gdzie wspólnie uprawiali surfing, a matka zapewniała im kontakt z artystycznym światem. Kina od najmłodszych lat wykazywała talent sportowy, zwłaszcza w wodzie. Surfing, sport, który w tamtych czasach nie był popularny w Peru, stał się jej pierwszą wielką pasją. Kina, wraz z bratem, brała udział w lokalnych zawodach surfingowych i marzyła o karierze zawodowej surferki. Rywalizacja na desce wzmocniła jej ciało i umysł, przygotowując ją do wyzwań, które wkrótce miały nadejść. Zmiana kursu, boks. W wieku 19 lat Kina zdecydowała się na życiową zmianę i wyjechała do Australii, by rozpocząć studia i spróbować życia w innym kraju. Tam, ku zaskoczeniu wielu, porzuciła surfing jako główną pasję sportową i zaczęła interesować się sztukami walki, które ostatecznie poprowadziły ją do boksu. Ten moment okazał się kluczowy w jej życiu, mimo że początkowo boks traktowała jako sposób na utrzymanie formy i odreagowanie stresu, szybko zrozumiała, że ma naturalny talent do tej dyscypliny. Jej upór, zaangażowanie i niezwykłe umiejętności pozwoliły jej szybko przebić się na australijskiej scenie bokserskiej. Kina zyskała opinię zawodniczki o niesamowitej sile i determinacji, co przyniosło jej pierwszy pseudonim Dynamite. Choć była stosunkowo drobnej budowy, jej ciosy były zaskakująco mocne, a agresywny styl walki szybko przyciągnął uwagę promotorów. Mistrzostwo świata. Przełomowy moment w karierze Kiny Malpartidy nastąpił 21 lutego 2009 roku, kiedy to w legendarnym Madison Square Garden w Nowym Jorku zmierzyła się z Amerykanką Maureen Shea o tytuł Mistrzyni Świata WBA w kategorii superpiórkowej. Walka była niezwykle emocjonująca i pełna zwrotów akcji. Kina, mimo że była nieznaczną underdog, odniosła spektakularne zwycięstwo, nokautując swoją rywalkę w 10. rundzie. Została tym samym pierwszą Peruwianką w historii, która zdobyła tytuł Mistrzyni Świata w boksie.
Dla Kiny było to nie tylko osobiste zwycięstwo, ale także moment historyczny dla całego Peru. Po jej triumfie boks kobiecy w Peru zyskał na popularności, a Kina stała się wzorem do naśladowania dla młodych zawodniczek. Po walce z Shea udało jej się jeszcze kilka razy obronić tytuł mistrzyni, zanim zdecydowała się zakończyć zawodową karierę bokserską. Ciekawostki i życie poza ringiem. Surfing, pierwsza miłość. Choć boks przyniósł Kinie światową sławę, surfing zawsze pozostawał w jej sercu. Nawet w szczytowym momencie kariery bokserskiej Kina często wracała na deskę surfingową, aby odprężyć się i poczuć swobodę, którą oferowały fale. Sport ten nie tylko rozwijał jej wytrzymałość fizyczną, ale również wpływał na równowagę psychiczną, co było niezwykle ważne w boksie. Artystyczne korzenie. Kina nie pochodziła z typowej rodziny sportowej. Jej matka była ikoną mody w Peru, a ojciec pasjonował się nie tylko sportami, ale także sztuką. Taka mieszanka środowisk artystycznych i sportowych sprawiła, że Kina miała szerokie horyzonty i potrafiła odnaleźć równowagę między intensywną rywalizacją sportową a estetyką życia codziennego. W swojej karierze i poza nią często mówiła o znaczeniu harmonii i balansie między ciałem a umysłem. Ambasadorska rola. Po zakończeniu kariery bokserskiej Kina postanowiła wykorzystać swoją pozycję do działań społecznych. Skupiła się na promowaniu sportu wśród młodzieży i stała się ambasadorką walki z przemocą wobec kobiet. W jej działalności często podkreślała, że siła fizyczna powinna być używana nie do krzywdzenia, lecz do rozwoju osobistego i ochrony słabszych. Życie w różnych krajach. Kina jest osobą, która ceni sobie różnorodność kultur i stylów życia. Po zakończeniu kariery bokserskiej przez pewien czas mieszkała w Stanach Zjednoczonych i Australii, ale ostatecznie często wracała do Peru, aby być blisko rodziny i swojego dziedzictwa. Dzięki życiu w różnych miejscach zdobyła szeroką perspektywę, którą wykorzystuje w swoich projektach społecznych. Przydomek Dynamite. KinaMalpartida była znana ze swojej agresywnej, dynamicznej techniki walki, która przyniosła jej przydomek Dynamite. Była zawodniczką, która potrafiła zadawać mocne ciosy, nokautując przeciwniczki, co stało się jej znakiem rozpoznawczym. Siła jej ciosów była niesamowita, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej dość drobną sylwetkę, co dodawało jej legendzie jeszcze więcej fascynującego kontrastu. Zakończenie kariery. Po serii obron tytułu i kilku latach na szczycie KinaMalpartida zdecydowała się zakończyć karierę bokserską. Jej decyzja była dobrze przemyślana, ponieważ zawsze uważała, że sport ma być dla niej drogą do rozwoju, a nie celem samym w sobie.
Po odejściu z ringu zajęła się działalnością trenerską i mentoringową, wspierając młodych sportowców w Peru i poza jego granicami. Malpartida udowodniła, że sukces w sporcie to nie tylko wygrane walki, ale także siła charakteru, odwaga do podążania własną drogą i umiejętność wykorzystania swoich talentów do czynienia dobra w świecie. Kina na trwałe zapisała się w historii peruwiańskiego sportu jako osoba o niezwykłej determinacji, wszechstronności i sercu do walki, zarówno na ringu, jak i poza nim.